Dzisiaj na pełnej petardzie lecimy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Przyjechało nas tutaj pięćdziesiąt załóg, przypuszczam. Ścigamy się, wrzucamy do puszki, licytujemy, robimy licytację. Mamy tu jeszcze przed nami, przed finałem czy po finale będzie licytacja pucharów specjalnych, koszulek specjalnych, kubków specjalnych, także ta puszka na pewno zapełni się, na razie są drobne, ale będą grube, także będzie grubo.
Pięćdziesiąte urodziny, widać to po siwych włosach. Jeśli widzisz jego maskę, no to mówisz, że idiota. Lubi jeździć se taksówką, przy czym pomagać i kochać. I nie patrzy na korzyści, taki z niego dobry chłopak. Politycznie ustawiony dumnie krzyczy jebać PiS i otwiera własny tor, niech się mordo wiedzie z nim. Najważniejsze to być sobą, obyś nigdy się nie zmieniał. Został zawsze takim Bastkiem i niczego się już nie bał. Siema, Bastek.
Cześć Bastek. Życzę ci dużo fajnych imprez i wygranych wraków.
Bastek, zdrówka, szczęścia, pomyślności, obyś zapierdalał całą noc i żebyśmy się spotkali w tym roku na wakacje, tam gdzie w tamtym roku. Elo.
Bracie, to jest Wrak Race.
Sto lat, sto lat, hej Bastek, sto lat, sto lat, hej Bastek, zdrowia, zdrowia, hej Bastek, zdrowia, zdrowia, hej Bastek, sto lat, sto lat, hej Bastek, sto lat, sto lat, hej Bastek, zdrowia, zdrowia, hej Bastek, zdrowia, zdrowia, hej Bastek.